Dobra, nagrywam.
Gdzie on jest?
Siema.
Cześć.
Nie trafiłeś. Ten ziomek coś nieogarnięty.
Jaki?
Ja obok niego stoję, a on na tym. Gdzie on jest?
Dedu.
Zabiłeś.
Okej, a propos nagrywania, tak? Nagrywasz?
No już tak.
No, y, no to przywitajmy się. Y, cześć, tu Hamek.
Już się... Tu a ja, a ja tutaj, tutaj snajper.
Y, to jest Medieval Mod. Ym,
Gdzie on jest?
właśnie go zrobiłem. Tak, to jest Medieval Mod. To będzie jakiś krótki taki odcinek, gdzie sobie z, y, z trzy rundy zagramy.
Ej, szpieg, szpieg, szpieg.
Tak?
No cześć. Chodź tu. No!
Okej, gdzieś sobie z trzy rundy. A ja tak nie wie...
Ej, e, e, ej, a.
Ja nie wiedziałem, który to który.
Plecy!
Jak?
Gdzie on? Tam.
On poszedł przyjąć punkt.
Nie, on nie poszedł przyjąć punktu. On chyba nie gra na punkty. Już chyba go uszkodziłeś.
Sojusz, sojusz. Nie, nie bij go. No nie bij. Albo dobra, nie bij, bij.
Okej.
Nie, na, na odcinku nie będziemy się bawić tutaj w jakieś w jakieś y, pogaduszki czy coś. Y, no dobra, czemu ja mam osiem? Aha. I'm bottoman. Czemu ja jej, czemu ja go dwieście trzydzieści cztery H P mu za, zabrałem? Czemu ja na hita go biję?
No bo, no bo nie na dwa.
Mam aimbota. A! To jest apteczka. Papa. Okej.
Mam go. Apteczka, medyk.
Okej.
Medyk.
Medyk. Medyk. Medyk.
Medyk. Krótko dzisiaj, ponieważ Hamek musi iść potem gdzieś tam.
Tak. Na, na, na technika.
Siup.
On awczy.
Nie.
Albo już nie. Dobra, daj mu wyjść z tego spawna.
To on kampi, nie ja.
No to nie, bo ty kampisz przed jego spawnem. No idź, idź sobie.
Czekaj.
Bo będę zły i pójdę do niego.
No to idź do niego.
Tak? Dziękuję.
Nie! Aha, o to chodziło, bo ja myślałem, że wejdzie do niego res, na jego respa. Jak on to zrobił? Ej, o tym nie wiedziałem. Fuck! Dobra, ja już tutaj na poważnie sobie wezmę.
Miałem nagrać odcinek, w którym otwieram sk- skrzynkę dziewiętnastkę, ale nie nagrałem, bo mi się nie chciało.
No, a masz kluczyk?
Kluczyka nie, ale będę miał jutro, ponieważ będę miał jutro kupę kasy na Steam.
Jak zadziała?
Zadziała, zadziała.
Nie, to nie jest cheat, nie.
Nie, to nie cheat, to jest, to jest wymiana. Tylko że prawdziwą kasę. Prawdziwą kasę.
Przegrasz to. Za tobą. Bye bye.
Nope.
No surprise. Aha. Wygraliśmy. <coughs>
Tu mnie nigdy nie znajdzie. Ha! Przyszedł obok mnie. Nie! Skąd on wiedział?
Ha!
Skąd on to wiedział?
<coughs>
Hrirererkon. Dobrze.
Okej. Zmiana drużyn. I kotę dołączył do ciebie zaraz. No to ja do, nie, ja nie, nie, nie idę do ciebie. Kim grasz?
Nie wiem. Kurde, złą, złą klasę wziąłem.
Szpieg.
No. Ludzie nigdy się nie skapną, gdzie ja jestem.
<clears throat> Okej.
I am a spy.
O. Jak ty się tam dostałeś?
Słyszałeś? You suck, ja? Mam swoje tajne przejście.
Powiedziałeś, że jesteś do bani.
Ale nie, powiedziałem you suck. Tak powiedział moja postać.
You suck. Jesteś do bani. Nie, to jest you are suck. Chyba, nie wiem. Ja z angielskiego mam piątkę na koniec roku. No to... No, mm, czego się spodziewasz?
O, mam wsparcie i to ostre.
Kogo? O ja!
Dwóch ludzi. Au! I'm fire! My flesh! In hell!
A! Tego punktu nie przejmiecie. Chyba że już go przejmujecie, kurde.
Nie zabiję go jakoś.
Okej.
I am a spy and I know it. I'm spy. I'm spy and I know it.
Fuck! Ty masz cheat? Nie, ja się...
Nie, ja mam skilla. Jej.
Pobawię się tu z wami.
E, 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 e! Pobawię się tu z wami. Gdzie jest moja pała?
Kurde, gdzieś tu szpiega mieliście.
Uciekamy, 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 uciekamy!
Aha.
Wsio. Moje.
Nie.
Jak się... Jaka szarża!
Joko szarża.
Teraz mam takie brzydkie postacie. Ja muszę sobie czapki nałożyć.
Nie. Nie ma brzydkich, nie ma ładnych.
Będę miał beret, będę miał beret Billa jutro, tak więc wiesz.
Jak się uda.
Uda się, uda. Przepraszam, chcę przejść, przepraszam.
No.
Dzień dobry.
Chodź, ja cię nie będę bił. Albo i tak.
Ej, no moja pała tutaj nie pomogła.
Nie.
Właśnie nie pomogła.
A co ty masz?
Ja zwykłą pałkę, ponieważ mamy strange.
Nie. Masz białe... O! Ktoś tu przegrywa z was. O, macie szpiega w naszej bazie.
No my nie mamy szpiega w naszej drużynie.
Z boka przejął. O!
Jak się wbił na imprezę, żal.
To ja.
Tego to się spodziewałem.
Witam cię.
No siema, to mapa do końca i kończymy, już mi się dzisiaj nie chce zbyt nagrywać.
Au! Okej.
Chyba trwa minutę. What the?
Poczekamy jeszcze do końca może.
W tym czasie wy przegracie? No nie! A to wasz, proszę do spektatora.
Cel.
Uuuu!
Sratę. Wiem, że jesteś za mną. O, elo. Usłyszałam po twoim dźwięku.
I'm fire!
O!
I'm fire, fire!
Ha!
No tak to ty możesz w dupę smoknąć.
<coughs> Szpieg jeszcze idzie.
A ja ty nie miałeś jakichś innych czapek dla klas? Bo ja swoje sprzedałem i niedługo będę miał lepszą.
O, fuck. Szpiega podjarałem. O, fuck. No właśnie ja...
Że to jest słodka.
Ja będę chciał też sobie kupić jakieś, ale nie, ty mi kupisz.
Tak, chciałbyś.
No bo jesteś przyjacielem. Tak, kupisz.
Tak, teraz jestem przyjacielem. A co było potem? Przedtem?
Cicho bądź!
Jesteś głupi!
<laughs> Cicho bądź.
Nie nagrywam z tobą!
Cicho bądź. Nie na wizji.
Nie na wizji, mamo!
No idź sobie pan.
To ty. A, nie bij mnie, głupi medyk.
No ilu ich was tam, ilu ich was tam było?
<clears throat> Okej, spaliłem go. Nas tu jest dużo, dużo, dużo. Ja pierdolę. Ale wy... O!
Ale mi wbił strzałę w głowę. Dobra, ja się może pójdę schować.
Ale mnie zabił, ale... Ale było dobrze.
Ja się pójdę schować. Nie trafiłem. Przepraszam.
Jej! Gdzie ty się schowałeś? Walić to, this is Sparta.
Ej, zwycięskie przyjęcie P S N R P L. Zwycięskie przyjęcie P S N R P L. Wygrałem!
Nie.
Gdybym nie wygrał, to bym nie wygrał, a wygrałem.
O, ma nowy przedmiot jaki. O, broń Babyface.
Babyface jest słaby.
Mi się podoba jako taki.
Uuu!
Uuu, elo. Elo, elo H dwa zero.
Sio mi stąd! No! Ty baby! Dziwny. Chodź tu.
Hide behind you.
No chodź tu.
Ha. Żołnierzem grasz.
I'm sol...
Aha, ale...